Oczywiście jesteśmy wszyscy przeciwni tego typu konfliktom i załatwianiu spraw w ten sposób. Natomiast jeżeli ta wojna się toczy, no to niech ona rzeczywiście toczy się poza naszymi granicami. My oczywiście możemy pomagać państwu zaatakowanemu, ale róbmy to zgodnie z naszym interesem, zgodnie z pewną transakcyjnością polityki, którą powinniśmy jednak zdecydowanie prowadzić wobec Ukrainy. I przede wszystkim zgodnie <clears throat> z wolą Polaków, ale też właśnie z taką zimną, czystą kalkulacją. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Mamy tutaj mnóstwo głosów, tak, że to jest nasza wojna, że my już jesteśmy na wojnie, że my tą wojnę toczymy. Powstaje pewna psychoza. Ludzie zaczynają się bać, ludzie nie wiedzą, co mają zrobić, czy się szykować do ucieczki, czy inwestować. No, gdzieś tam takie normalne życie zostaje zaburzone i o to właśnie chodzi, kochani, politykom. Pamiętajcie, że te mechanizmy co jakiś czas się powtarzają. Bardzo podobny mechanizm był w trakcie pandemii, gdzie ludzie również byli straszeni. Zostawmy ten temat, wszyscy pamiętamy, jak było i co politycy ówczesnego rządu byli w stanie osiągnąć przez pewnego rodzaju psychozę, którą nakręcali codziennie we wszystkich praktycznie mediach, w mediach publicznych szczególnie. Kolejna sytuacja. Jeżeli mówimy, że to nie jest nasza wojna, to jesteśmy posądzani o to, że jesteśmy ruskimi onucami, ruskimi agentami. Ci politycy po prostu nie są w stanie przyjąć do wiadomości tego, że my myślimy w sposób samodzielny, że nie każdy musi być agentem jakiegoś obcego wpływu, nie każdy musi tutaj lobbować na rzecz jakichś interesów. Niektórzy po prostu walczą o interesy swojego państwa, o interesy swojego narodu. I dla części polityków to jest po prostu nie do pojęcia, dlatego nagminnie wyzywają nas od ruskich agentów, ruskich onuc. No, złodziej krzyczy najgłośniej, łapać złodzieja. To jest jedna z doktryn manipulacyjnych, żeby o to, co się samemu robi, oskarżać innych. Mówię tu w kontekście dezinformacji. I to wszystko, szanowni państwo, dzieje się w kraju, który kompletnie nie ma żadnej doktryny obronnej państwa, nie ma żadnej doktryny wojennej i no, bardzo silnie.